Okej, będę mówił bardzo cicho, bo jest pierwszego stycznia, pewnie wieczór, ale wciąż to pierwszego stycznia. Chociaż oczywiście możecie oglądać recenzję i pięć lat później. No ale <laughs> w każdym razie pierwszy film, pierwsza recenzja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo tak, rok się zmienił, był Sylwester, był ten, ale pamiętajcie, że kino jest zawsze najważniejsze, niezależnie od tego, czy to święto, czy dzień po. A tak się składa, że mamy pierwszą ekranizację BoJacka Horsemana na dużym ekranie, więc jest o czym pogadać. Lamb. Czyli Lamb, nie wiem, nie ma w ogóle tłumaczenia. Oryginalny tytuł Dyrja. Nie, nie, nie umiem oczywiście islandzkiego. A jest to najnowszy film od studia A dwadzieścia cztery spod scenariusza i w reżyserii Valdimara Jóhannssona, który opowiada nam historię pewnej pary mieszkającej na Islandii. Są to Maria, czy Maria, grana przez Noomi Rapace i Ingvar, grany przez Hilmira Snær Gunnarssona. O Jezus Maria, no. Słuchajcie, staram się, staram się, serio. <laughs> No w każdym razie jest to małżeństwo, które sobie żyje na odludziu i mają między innymi owce. No ale wszystko się zmienia, gdy w ich życiu pojawia się dziecko. Urodzone przez owce, które ma głowę owcy i większość ciała jakby ludzkiego. Znaczy, no właśnie. A, no i to oczywiście nie jest spoiler, no to jest w zwiastunach, to jest na plakacie, to jest... Bez tego nie mamy o czym mówić, no nie? Tylko tak uprzedzam, bo jeśli by ktoś, wiecie, znaczy teraz już za późno na uprzedzanie, ale... <laughs> Ale czasem ludzie mi piszą, że ja coś spoileruję na, w momencie, w którym wymieniam coś, co jest w pierwszych dziesięciu sekundach zwiastuna. No słuchajcie, żeby mówić o filmach, no, no coś trzeba powiedzieć, tak? I oczywiście mamy tutaj do czynienia z kolejnym e, niszowym horrorem A dwadzieścia cztery, który okazuje się, już po obejrzeniu mogę zdradzić, wcale nie jest horrorem. Znaczy, przypomina się tutaj, jeśli chodzi o marketing, troszeczkę sytuacja z It Comes at Night, czyli filmem, który też no był... No marketing był całkowicie poświęcony na to, żeby przekonać ludzi, chodźcie do kina, macie kolejny film z, nie wiem, z zombiakami albo czymś tam, no horror generalnie, taki wiecie, typowe ee, buga buga z, zza ekranu, tymczasem był zupełnie czymś innym i bardziej dramatem psychologicznym niż ten. I tutaj jest to samo, to znaczy, oczywiście, jak chcemy szufladkować filmy, możemy poprzylepiać trochę, że to ma elementy horroru, ma elementy science fiction, ma elementy fantasy i tak dalej. Możemy się bawić w takie szufladkowanie i przyklejanie karteczek, takich sticky notesów, z czym nam się to kojarzyło. Czemu nie? Ale na pewno nie jest to horror w takim klasycznym znaczeniu, na pewno nie jest to film, na który wysłałbym nastolatków, którzy, którym się marzy slasher i krew na ekranie, bo <laughs> ten film jest czymś przeciwnym od tego. Ten film niestety, albo na szczęście, jest też czymś absolutnie po drugiej stronie spektrum od, nie wiem, Transformersów, od jakiegoś blockbusterskiego kina, ponieważ Lamb to jest film, w którym nic się nie dzieje. I niestety, no moja opinia na temat tego filmu jest taka, że Nie wynudziłem się tak w kinie od dawna. Nawet już nie będę tutaj rzucał sucharów, że najbardziej w tym roku się wynudziłem, czy od roku, czy jakieś inne głupoty tego typu. Ale zupełnie serio, ja lubię powolne kino, lubię metafory. Zdecydowanie wiecie, że narzekam przy wszystkich jakichś właśnie Transformersach, innych Piratach z Karaibów trzydzieści cztery i tak dalej, że jest to głupia papka i to też oczywiście ma swoje jakieś tam zastosowanie rozrywkowe, może być zrobione lepiej czy gorzej. Nie wiem, no, dobrze zrobione filmy blockbusterskie, nie wiem, jakiś tam Spidermana ostatniego czy coś uwielbiam. Oczywiście zależy od jakości, ale bez wątpienia jak idę na taki film jak Lamb, no to tak jakby jaram się tym, że właśnie to będzie takie jakaś medytacja, jakaś bawie-, zabawa klimatem, zdjęciami, atmosferą i takie, wiecie, jakąś tajemnicą, o co chodzi, co, czego to jest metafora ta owca w ludzkiej skórze. <laughs> No i niestety muszę powiedzieć, że ten film konkretny mnie ta-, totalnie, totalnie zgubił, wynudził i zmarnował sporo czasu. Bo oglądało mi się tę historię tej dwójki ludzi, tam się jeszcze pojawia trzeci aktor, ten sam zresztą co grał w Wiedźminie Netflixowym, no i pojawia się ten, ta, to dziecko. I tak naprawdę cała historia tego filmu to jest, jak to oglądałem, taki dwudziestominutowy short rozciągnięty na ponad półtorej godziny. Tak mi się to oglądało, tak mało się dzieje w tym filmie. I kiedy mówimy o kinie tego typu, które jest oczywiście dziwne, gdzie oczywiście, że pierwsza reakcja na tą owcę i że wyjmują, jest głowa owcy, jakieś ciało dzieciaka, a oni biorą to do kołyski i na zasadzie, o, mamy dzieciaka. Pierwsza myśl to jest what the fuck. <laughs> Nawet śmiałbym zaryzykować takie stwierdzenie, że film trochę zdradził moje uczucia, gdy nie doszło nawet do najmniejszej konwersacji pod tytułem okej, stary, bzykałeś nasze owce? I <laughs> wiecie, żarty żartami, ale ja lubię oczywiście takie bazujące na jakimś surrealistycznym czymś filmy tego typu. No tutaj Eraserhead wchodzi do głowy od razu, a propos wychowywania jakiegoś dziwnego dziecka Davida Lyncha. Jeśli chodzi też w ogóle o taki A dwadzieścia cztery styl, filmy typu Witch Eggersa, który przecież już tyle razy wspominałem jako jeden z najlepszych filmów ostatniej dekady, tak samo zresztą jak Lighthouse, a już szczególnie horrorowych, czy nawet twórczość Yorgosa Lanthimosa, filmy typu Lobster, Killing of the Sacred Deer, które gdzieś też operują w takim dziwacznym quasi świecie, gdzie, znaczy coś takim nie będącym naszym światem, gdzie ludzie gadają inaczej, gdzie mamy jakąś jedną wielką alegorię, gdzie możemy jakichś takich fundamentów scenariusza szukać na przykład w jakiejś alegorii wywodzącej się z mitów greckich, która jest przerobiona przez coś tam i wsadzona w naszą rzeczywistość i Yorgos Lanthimos robi to wszystko po swojemu, to jest po prostu dziwne, inne i tak dalej. Tak samo jak właśnie David Lynch czy Eggers, wszyscy oni gdzieś tam się bawią gatunkami, swoim podejściem do życia i tak dalej. I te ich filmy chociaż są dziwne. I teraz też wspomniałem jeszcze Człowiek Scyzoryk, gdzie Paul Dano używa pierdzących zwłok granych przez yy, Daniela Radcliffe'a jako motorówki, nie?
Tak, ja lubię takie filmy. Wszystkie one są dziwne i jakby epatują tym surrealizmem, absurdem i jakąś ewidentnie czymś, co nie jest zwyczajne, ale zazwyczaj mają dla mnie dużo więcej do zaoferowania i w pierwszej tej bezpośredniej warstwie co się dzieje, a tu przez cały film się nic nie dzieje. I też metaforycznie, ponieważ oczywiście to jest film, który można powiedzieć, że hej, może za mało go zrozumiałem, ponieważ no, mówimy o jakiejś ciężkiej metaforze. Z tego, co się domyślam, moim zdaniem ten film jest o, żeby nie spoilerować, no jest związek rodzice, dziecko, strata, niespełnienie życiowe, jakieś takie radzenie sobie z emocjami e, związanymi ze stratą dziecka. No to jest moim zdaniem jakiś tam motyw przewodni, ale tak już bardzo ogólnie mówiąc, ale no właśnie, nawet jakbym chciał tu wejść, nie wiem, nagle się zabawić w spoilery, a nie chcę, ale nawet jakbym miał wejść w spoilery, to mam wrażenie, że miałbym niewiele do powiedzenia. Ja mam wrażenie, że ten film tak mi mało dał tej warstwy i był tak mozolnie prowadzony scena po scenie, że nie wiem, w ogóle w pewnym momencie już nie miałem o czym myśleć, bo po prostu nic się nie działo na ekranie, a te metafory, które, przynajmniej to co rozumiem, że się dzieje, no to już wyczerpałem limit myślenia o tym, nie? Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że tak po prostu za mało się dzieje w tym filmie. Oczywiście zdjęcia są piękne i tutaj muszę powiedzieć, że rzeczywiście ten reżyser, no, no widać, że, że wykorzystuje e, Islandię i jakieś takie miejsce, gdzie mamy piękne łąki, góry i e, takie, wiecie, te, i ten klimat, mgła i ten, i to wszystko jest, no przepięknie nasi bohaterowie są fotografowani, tutaj można by wyjąć pięćset kadrów z tego filmu, które wyglądają jak obraz. Dodatkowo aktorzy, główna dwójka, szczególnie ona, Noomi Rapace, jeśli dobrze czytam jej nazwisko, którą możecie kojarzyć z Prometeusza, to podejrzewam, że tak najbardziej. Jest super. Widać, że to są aktorzy, którzy tak podeszli do tej roli na zasadzie gramy w stu procentach na serio, każde ujęcie, każdy moment, kiedy są w kadrze, ma coś przedstawiać emocjonalnie bohaterowi bez słów. I to też jest na plus. Ja, ja nie mówię, że ten film jest najgorszym filmem ever. Bez wątpienia wygląda świetnie, bez wątpienia tworzy atmosferę, może jeśli nawet nie horrorową, to jednak jakąś taką tajemniczo, taką, że czujemy się nieswojo, że nie do końca rozumiemy, co się dzieje, ale wiemy, że coś się dzieje. Przynajmniej ja tak to odczuwałem. I to miejsce jest niby piękne, ale jakieś takie dziwnie opustoszałe i skrywa tajemnicę, nie? Natomiast niestety sam klimat, same piękne zdjęcia i dobra aktorska dla mnie to jest za mało, żeby pociągnąć historię, w której nic się nie dzieje. Będę powtarzał, ten film jest niesamowicie nudny. I oczywiście może się pojawić argument, że nie wiem, nie lubię wolnych filmów czy coś takiego. No, no oczywiście, że nie. Uwielbiam <laughs> wolne filmy. Uwielbiam każdy rodzaj filmów, jeśli jest dobry. Tutaj po prostu jest jak dla mnie za mało substancji w tym wszystkim. Jest to strasznie pretensjonalne, jest to strasznie takie... Nie wiem, no może gdybym nie widział Eraserhead i wielu, wielu, wielu innych filmów, w tym całego repertuaru A dwadzieścia cztery, może gdyby to był jakiś taki pierwszy film tego typu, to w ogóle by zburzył świat i byłby czymś oryginalnym, zaburzyłby całkowicie moją percepcję filmów i wow, nigdy nie widziałem tak wolnego, pięknego tu, o co chodziło. Ale widziałem już te tematy, czy żałoby, czy smutku, czy rodzicielstwa, tak jak Eraserhead, widziałem już to wszystko zrobione moim zdaniem lepiej, chociaż no rzeczywiście tutaj Jest też zawsze jakaś szansa, że nie do końca rozumiem, o co chodzi, ale mam wrażenie, że jakbym wszedł w spoilery, powiedział o ostatniej scenie, bo czytałem w necie już tak na szybko research, research robiłem po obejrzeniu, że ludzi strasznie dzieli końcówka. Dosłownie ostatnie tam dwie minuty filmu, powiedzmy, ostatnie ujęcie i tak dalej. Nie spoilerując, muszę powiedzieć, że byłem tym zaskoczony, ponieważ rzeczywiście jest to dziwne, co się dzieje w tym filmie i końcówka jest jakby jest szczytem, jest wisienką na torcie dziwności. <laughs> Ale przede wszystkim ja miałem z nią taki problem, że ani mi się nie podobała, ani mi się nie, nie podobała, w sensie dosłownie jak się skończył film i to ostatnie ujęcie miało miejsce, ostatnia scena, to tak byłem kompletnie znudzony, że <laughs> jakby to jest najgorsze, co może być do takiego filmu moim zdaniem, że ani mnie nie zdenerwowało, ani mnie nie zachwyciło, po prostu czułem w zasadzie okej. Wreszcie koniec. Ale bez wątpienia nawet tak nudne kino wolę oglądać, jak jest tak ładnie nagrane, jednak jest jakby przeciwieństwem Zabili go i uciekł, jednak o czymś tam rozprawia, coś tam się dzieje w warstwie psychologiczno-emocjonalnej. Że nawet jak moim zdaniem o wiele za mało, nawet jak moim zdaniem to było nudne, to wolę to oglądać niż właśnie Transformersy trzydzieści cztery, gdzie po prostu wszystko wybucha na ekranie. Także jeśli ktoś z was lubi powolne kino i rozkminianie, i klimat, i atmosferę, to jak najbardziej polecam. Zresztą większość takich filmów, większość w ogóle filmów polecam sprawdzić samemu zawsze, bo wiecie, są opinie. Widziałem, że ten film ma raczej pozytywne recenzje, więc sprawdźcie sami. Ode mnie Lamb dostanie pięć na dziesięć i no ja się zawiodłem. I mówię zawiodłem, ale no niczego innego nie oczekiwałem, chociaż jak już teraz widziałem zwiastun już po obejrzeniu i widziałem właśnie, na czym polega marketing, to mówię, to się przypomina aż ta sytuacja z It Comes at Night, że film, który jest jakąś, jakimś powolnym, melancholi-, melancholijnym, em, nie wiem, wręcz baśnią, opowieścią jakąś taką bawiącą się folklorem danego miejsca i tak dalej, jest przerobione w zwiastunach i w promocji filmu na, no, na kolejny horror, gdzie po prostu domyślamy się, że ktoś będzie latał z nożem, albo tam nie, nie wiadomo, co się zaraz wydarzy. Może nie z nożem, ale wiecie, że coś, to, że będzie po prostu bardziej klasycznie, nie? Także, no, propsy też do tego filmu, że stara się być oryginalny, tylko powtórzę szósty raz tej recenzji, nic się w nim nie dzieje. Huh, no, to moja opinia. Czekam na wasze, kto oglądał Lamb. Szczęśliwego nowego roku, jeśli ktoś ogląda na początku, a jak później to już too late. Ale też szczęśliwego roku dalej. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.